Okej, moi drodzy, witam was dokładnie w tym samym miejscu, w którym opuściłem was w ostatnim odcinku DayZ. Sprawdziłem sobie na mniej więcej na mapie i wynikało z niej prawdopodobnie to, że wtyczkę nie tą stronę szedłem, co powinienem. Ja tu muszę się upewnić, czy dobrze mi się wydawało. Tak, dobrze mi się wydawało. Z tego, co widzę, ten oto tutaj magazyn, który spenetrowaliśmy, mm, znajduje się, ogólnie teraz trafiłem do Mogilenki, czy Mogiłki, czy jakoś tak, czyli troszeczkę nie tą stronę poszedłem. Poszedłem na południowy wschód, a nie na północny wschód, czyli no troszeczkę chybiłem <laughs> taktyczkę, ale teraz powinienem iść prawdopodobnie w tą, tak, jeżeli dobrze kojarzę, powinienem iść mniej więcej w tą stronę i tak właśnie zrobię, więc lecimy dalej, moi drodzy. Uff, czy muszę otwarcie przyznać, że poprzedni odcinek, poprzednie moje nagranie było troszeczkę emocjonujące, szczególnie w ostatniej końcowej części. I cóż, naprawdę było grubo. Dobrze, że udało mi się uciec przed tymi zombiakami, zatamować krwotok, bo inaczej byłoby źle. Przestraszył mnie troszeczkę ten gracz, ale jakoś mu umknęliśmy. Nie wiadomo, kto to był. Jeżeli tak otwarcie strzelał, to znaczy tylko jedno, iż albo był to niedoświadczony gracz, który nie wiedział, co robi, albo był to gracz, który doskonale wiedział, co robi i wiedział, gdzie czego szukać, więc tutaj było albo, albo. Taki średni gracz raczej by nie ryzykował strzelania od tak. Czyli na przykład tak jak ja, bardziej by próbował ucieknąć i gdzieś tam daleko w lesie ustrzelić co po niektóre okazy zedów. Ale dobra, teraz biegniemy gdzieś na północny wschód, przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. Mniej więcej chyba w stronę Starego Soboru, czy tam Starego, Nowego Soboru, tam nieważne, jak zwał, tak zwał, ogólnie w stronę soborów. I mam szczerą nadzieję, że tam właśnie trafimy. Coś tam widać? Nie. Jak już mówiłem, grałem w tym momencie na jakimś polskim serwerze, chyba na P L jeden, tak mi się wydaje. E, moi znajomi znajdują się na innym zupełnie serwerze, na serwerze innej nacji i tam mają niezły sprzęcik i tam właśnie będę mniej więcej podążał. Gdy tam w końcu dotrę, to będę próbował się zalogować na ichni serwer, z tego względu, że ten serwer właśnie ich jest troszeczkę oblegany. Naprawdę bardzo, bardzo ciężko tam się dostać, więc no wolę sobie wejść na inny serwer i po prostu na tym innym serwerze do-, dotrzeć tam, gdzie chcę i dopiero wtedy zalogować się na ten serwer, a przynajmniej próbować zalogować się na ten serwer, na którym są znajomi i mają dobry sprzęt. A uwierzcie mi, że naprawdę warto z innymi ludźmi grać, ze znajomymi, bo naprawdę wtedy robi się naprawdę wesoło. Już nie jest oczywiście tak, tak, tak strasznie i postapokaliptycznie. No, w sumie dobra, postapokalipsa zostaje i tak, tak czy siak, powiedzmy, że postapokalipsa zombie.
Ale jest dodatkowy fan, <laughs> można wymienić się spostrzeżeniami i zdaniami właśnie na temat tego, co się dzieje, co warto zrobić, w którą stronę warto pójść. No i wtedy pojawiają się, pojawiają się także osoby, które dowodzą grupą, grupą, sterują, jakoś zajmują się nawigacją. Ogólnie jest podział, jest, jest frajda, jest naprawdę wesoło. Ponieważ grając samemu jest się samemu panem i kapitanem, no i wtedy nie zawsze to do końca dobrze wychodzi, jak, wszystko, jak jedna osoba, jedna osoba robi za, za wszystkie możliwe funkcje. Lepiej się jakoś wyspecjalizować i niech każdy robi swoje, a gdy się samemu, no to trzeba polegać tylko i wyłącznie na sobie samemu. Mam tylko szczerą nadzieję, że nigdzie tutaj nie zginę, bo trochę szkoda mi tego sprzętu, który w tym momencie posiadam. Wolałbym jednak nie zginąć po prostu. Tutaj widzę, że wykorzystałem, wykorzystałem te łuski stąd, więc mogę wejść do, do mojego do mojego plecaka i po prostu mm, przerzucić kilka rzeczy. Mniej więcej tak myślę, że warto byłoby jakoś w tym kierunku podążyć i tak właśnie pobiegniemy. O, tutaj to będę kontynuował przemyślenia moje na temat samej gry. Bardzo mnie ciekawi, co w przyszłości będzie z DayZ. Naprawdę. Fajnie byłoby, żeby to była jako osobna gra, ale niekoniecznie musi. Może, może nadal, nadal siedzieć sobie na plikach Army i Army, Army dwójki, Army Operation Arrowhead i to nie będzie nic złego. Tylko wiadomo, no to są, to są ograniczenia. Arma dwa, no sam w Armę dwa zbytnio nie grałem, w ogóle praktycznie. Operation Arrowhead tym bardziej. Ale to po prostu widać, że ta gra ma jakieś tam swoje ograniczenia, jakieś domostwo. Ma swoje ograniczenia, no i jednak te ograniczenia może nie są, nie są jakieś straszne, ale na pewno blokują w jakiś sposób możliwości, które by można było zaaplikować do tego typu modyfikacji, do tego typu pomysłu. W przypadku tego, czy... Dobra, może inaczej. Niedługo ma wyjść Arma trzy. No chyba sobie jaja robicie. No chyba sobie naprawdę jaja robicie. Nic więcej tu nie ma. Skubańce normalnie jasno widzę z nich. Coś ma przynajmniej. Bandaż? No bandaż zawsze się przyda, nie ma co. Zawsze to coś. Czy tam się można dostać? Nie. Do tego domku prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie można wejść. Kurde, przydałoby się jakieś żarcie, bo no, no właśnie widzę, że jednak moja postać robi się troszeczkę głodna, więc żarcie by się przydało. A żadnego żarcia z tego co widzę chyba nie mam. Nie, kompletnie nul. Czyli nie jest to zbyt dobra wieść.
Jak już mówiłem, Arma trzy jest, czai się dosłownie tuż za rogiem. Nie jestem pewien, kiedy ma wyjść, kiedy dokładnie, ale powiedzmy, że w cudzysłowie wkrótce. I tu się pojawia kwestia taka, czy DayZ wyjdzie do, arm, do Army trzy. No to jest naturalna kolej rzeczy, tylko jak sam twórca powiedział, no przygotowanie wszystkich plików, całej ogólnie modyfikacji do Army trójki potrwałoby co najmniej rok, więc na razie nie ma co na to liczyć. Musimy cieszyć się tym, co mamy w tym momencie, czyli DayZ do Army dwa i Operation Arrowhead. Szczególnie, że przed twórcą jeszcze masa, masa pracy, masa optymalizacji, masa nowych pomysłów i rzeczy do zaimplementowania, a jest na pewno co tutaj usprawniać i dodawać. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Szczególnie, że w ostatnich patchach zostało dodane, zostały dodane chociażby siekierki, znaczy siekiery już wcześniej były, ale w tym momencie siekiery możemy używać jak normalnej broni, więc no kurczę, to już jest <laughs> niemała modyfikacja z tego względu, że w normalnej, normalnej armii, z tego co wiem, nie można było w ogóle używać żadnej broni białej, bo jej po prostu nie było. Więc widać, że tutaj Rocket na pewno, czyli ten twórca tego moda, no dosyć mocno w tym wszystkim siedzi i stara się, aby urozmaicić zabawę. Tam mamy stodołę. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że w tej stodole coś się znajduje. Jednak zanim do tej stodoły wejdziemy, sprawdzimy, czy się wokół niej nic złego nie dzieje. Bo to nigdy nic nie wiadomo. Oj, przypadkowo przeładowałem, ale na szczęście do tego magazynek się jako tako nie traci, jak się przeładuje. Czy ja mam taką szczerą nadzieję? Nie, prawdopodobnie nie. Przynajmniej tak, <laughs> taką mam nadzieję. <laughs> Dobra, przebiegniemy i zobaczymy, co tam się dzieje wokół tych przybytków. Wydaje mi się, że jestem koło takiej kumarny, kumarni, koło takiej wioski, która się znajduje, która się znajduje, tam jest zombie, mniej więcej w jednej trzeciej albo połowie drogi do Nowego Soboru. Tu mamy jednego zeta, który podróżuje w stronę, którą, która mi kompletnie nie przeszkadza. Kucniemy i zobaczymy. Spróbujemy tam troszeczkę podejść. Troszeczkę szybciej podejrzymy, podejdziemy, żeby nie tracić czasu. Tamtego budynku nie wejdziemy, ale do tego budynku wejdziemy i do tutaj, do tej stodoły też wejdziemy. Nie jestem pewien tylko, która broń jest cichsza. Czy shotgun, czy Makarow? To jest dobre pytanie. Jednak wolałbym na nie w tym momencie nie poznawać odpowiedzi. Zombie, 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 zombie. Cholera, gdzieś blisko mi się wydaje. Czy któryś zombie mnie zobaczył?
Cholera, nie wiem. Tam jest skubaniec jeden. Ajaja. Ajaja. Śmierdziuch jeden. Dobra, ta stodoła nie jest warta penetrowania. Ewidentnie. Ale być może uda się do tego domku wejść. Choć domki zbyt wiele rzeczy nie posiadają, więc wiecie co, ja tutaj się po angielsku ulotnię. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Żegnamy się w pokojowych nastawieniach. I wszyscy cali i niepogryzieni, dodajmy. Choć nie powiem, zjadłbym coś. Zdecydowanie wpadałoby coś w tym momencie zjeść. Ej, no wy sobie chyba jaja robicie. Gdzie ten zombie siedzi? No bez jaj. Bez jaj, no. No nie. Czy ja mam bukłak? Mam bukłak jakby, co? Okej. Dobra, zwiewamy stąd, bo to jest bez sensu w tym momencie. Więc jak już mówiłem, wydaje mi się, że chyba w dobrym kierunku podążam. Więc podążamy dalej mniej więcej w tym samym kierunku, tylko troszeczkę omińmy tą wioskę, bo szkoda na nią życia, naboi i czasu. Powiedzmy sobie szczerze. Nie ma co ryzykować, naprawdę. Tutaj prawdopodobnie zbyt wiele się nie znajdzie, ale ten ząbek mnie po prostu zagiął w miejsce, w miejsce, w którym się zrespił. Naprawdę, to jest jakaś masakra. <laughs> O, ta gra potrafi zadziwić. Nie ma co. Gdzież my jesteśmy? Będziemy podążać mniej więcej drogą. Jak wiadomo, drogi zawsze dokądś prowadzą, więc warto się nimi poruszać. Więc lecimy, moi drodzy. Wokół, widzę na... Mamy coś na radarze i prawdopodobnie podejrzewam, że to jest chyba nowy sobór, czy tam stary sobór. Przynajmniej tak podejrzewam. Zaraz zobaczymy. Podejdziemy drogą i się okaże. Mnie też czasami zastanawia przy, przy okazji nagrywania, renderowania, ogólnie obrabiania tego typu materiałów jak DayZ, co wolicie bardziej? Wydaje mi się, że bardziej pewno wolicie, gdy gram z kimś, tylko wtedy brakuje trochę tego klimatu, nie powiem. I jest troszeczkę większy chaos. Tymczasem, gdy gram sam, to naprawdę trzeba uważać, bo trzeba mieć oczy i uszy wszędzie, dookoła siebie, za sobą, przed sobą, nad sobą, pod sobą. No i przy okazji można lepiej się w to wszystko wczuć. No i nie jest wcale taki chaos, bo to, co się dzieje na, na ekranie, to widzicie to samo. Widzimy to samo i ja, i wy, więc to wiadomo też troszeczkę inaczej na takie rzeczy się patrzy i ogląda tym samym.
Jest tu gdzieś jakaś tabliczka z, na-, tabliczka z nazwą miejscowości? No kurczę, nie za bardzo. A mówię, tak mi się wydaje, że to chyba stary sobór, czyli jesteśmy na dobrej drodze, powiedzmy sobie szczerze. Tutaj nic nie ma, jakby co? Dobra, nie ma. Okej. Możemy biegnąć. Tylko kurczę, to jedzenie. No już mam na czerwono talerzyk z widelcem i nożykiem, więc nie jest dobrze. Ale być może w tej tutaj chyba, to jest chyba szopa i do niej chyba można dostać się, wejść. Tak, tam można wejść, więc można spróbować zobaczyć, czy tam coś będzie. Jak powiem już, no niestety muszę znaleźć coś do żarcia. Miałem w cholerę żarcia, no ale troszeczkę podzieliłem się w trakcie ostatniego grilla, no i zbyt wiele mi zostało. Szczególnie, że także przez te wszystkie bugi trochę tego żarcia straciłem, cholera jasna. Co już jest naprawdę sporą stratą, dodajmy. Co tamtego? Mówię, ta miejscowość wygląda strasznie znajomo. Już w niej kiedyś byłem. Także, tylko jak się na pewno nazywa, czy to jest na pewno stary sobór, to tego już niestety czy niestety nie wiem. Ale wszystko zaraz okaże się tak naprawdę w praniu, jak znajdziemy w końcu jakąś tabliczkę. Tam jest tabliczka, okej, tam są tabliczki, zaraz tam sobie podejdziemy. Tylko dostanę się do tej szopy. Oby w niej coś kurczę było. Jak dobrze wiadomo, podejmuję w tym momencie niemałe ryzyko. Dobrze, gdyby ono się płaciło. Co to w ogóle jest? To jest namiot? Nie, czy to jest po prostu taka szopa przy stodole? Nie mam zielonego pojęcia. Nie, to jest tu szopa. Słyszę zombiaka. No wy to chyba sobie jaja robicie, naprawdę. Kurde, nie macie gdzie tych zombiaków respić, tylko samej stodole? Do jasnej, ciasnej anielki. No. No bez jaj. Naprawdę? No, no naprawdę? Nie, zdecydowanie musimy stąd śmigać, bo to w ogóle <laughs> jest jakaś masakra i porażka. Ja pierdykam. No, masa zombie. Bez jaj. Dobra, nikt mnie nie zauważył. Czyli jest dobrze. Choć jak mówiłem, coś bym zjadł. No to no. Niestety chwilowo moja postać, czyli Kałabanga, będzie głodna. Um, czy tutaj można się wejść? Zobaczmy, czy coś tam będzie. Jeszcze tutaj chociaż sprawdzimy. Przynajmniej taką mam możliwość w tym momencie.
Puste. Jezus Maryja. Puste opakowania, niestety puste, puste puszki. Pół. No cóż, nadal będę głodny. Nic nie poradzę w tym momencie na to. Kompletnie nic. Szkoda ryzykować życia w tym momencie, naprawdę. Coś tu mamy? Nic nie mamy, więc musimy przebiec tędy. Tak, to jest, widzę, że to jest tu nowa już nazwa. Więc to jest prawdopodobnie stary sobór. Tak, to jest tu jakiś tam sobór. Więc jesteśmy na dobrej drodze, więc biegniemy dalej przed siebie. Więcej w tamtym kierunku. Byleby żaden nas zombiak nie dopadł. A będzie dobrze. Mamy jakiś przystanek, czy stację paliwową, czy cholera wie co to jest. Czy tam do tego budynku chyba nie możemy się dostać, więc nie ma nawet co próbować tam się dostać. Ale tu coś mamy, gdzie być może wypadnie jakiś ciekawy lód, czy na przykład żarcie. Nic w okolicy nie ma, więc nieźle. Kucniemy się, przebiegniemy. Słyszałem gdzieś jakieś chrząknięcie, ale mogło mi się tylko wydawać tak naprawdę. Ale nie ryzykujmy, nie ryzykujmy. Szkoda życia, bardzo szkoda. Bądź jak to woli, jak to Pamela <laughs> pewnego razu pięknego powiedziała jedno słowo, czyli szkoda żyćkie. No. Panie Boże, jeżeli istniejesz, daj mi coś do żarcia. Błagam. O, no. Zbiornikiem na paliwo się zbytnio nie napije. Powiedzmy sobie szczerze. Czy mam chociaż miejsce w ogóle, w, żeby schować choć jedną... Żeby schować choć jedną kurczę... O, ja gdzieś wziąłem to, tylko gdzie, nie wiem. Gdzie ja to wziąłem? A, tutaj, do podręcznego sprzętu. O, to spoko. To w sumie spoko.
No a niestety nic dobrego tutaj nie znalazłem. No trudno, stary, stary soborze, bywa i tak. Biegniemy dalej. Szukać szczęścia w tym zrujnowanym przez zedy świecie. Tam coś, a to jest płot, dobra. <laughs> Myślałem, coś więcej, to tylko płot. <laughs> Bywa i tak. Och, och, och. Klimat zaszczucia jest. Odnotowano zdecydowanie. Klimat bycia w ciągłym niebezpiecze-, niebez-, niebezpieczeństwie jak najbardziej odnotowano. Bycie głodnym odnotowano. Spragnionym jeszcze nie. Nie jest tak źle. Jak na razie, jeżeli chodzi o picie, pićku, nie ma tragedii. No w przypadku pozostałych rzeczy już tak wcale różowo nie jest. Ale przynajmniej mamy, mamy jakąś broń, nawet dwie bronie. Mamy, kurczę, nawet nóż do oprawiania zwierzyny. Mamy siekierę, możemy przy dobrych wiatrach, jeżeli znajdziemy zapałki, to możemy nawet sobie ognisko rozpalić, czyli także bardzo fajnie. Więc powiedzmy, że nie znajdujemy się na najgorszej pozycji, tylko najgorsze to żarcie. Potrzebujemy, potrzebujemy po prostu takiego żarcia, no a nigdzie nie można takiego żarcia znaleźć. I to jest w tym momencie nasz największy problem, bo przeżycie, jak na razie z przeżyciem nie mamy problem, tylko biegniemy o pustym żołądku. Aż się sam robię powoli głodny, patrząc jak moja biedna postać się musi głodzić przez moje nieudolne zarządzanie zapasami. Niedobrze. Bardzo, bardzo niedobrze. Jakby kto pytał, to nagrywam teraz ten materiał gdzieś około, a nawet mam zegarek tutaj przed sobą, mam dokładnie komórkę. A że komórkę mam zegarek, no to powiedzmy, że mam zegarek przed sobą. Jest dwudziesta druga czterdzieści pięć, czyli za piętnaście jedenasta w nocy. I nie ma tu nocy. Czemu tu nie ma nocy? Ano dlatego, że ten serwer polski i serwer polski działają na zasadzie, czy raczej w trybie minus sześć godzin od U T C, czyli ogólnie czas, czas jest cofnięty, aby normalni ludzie, którzy wracają o normalnej porze, mogli normalnie zasiąść do norm-, nie do końca normalnej gry, ponieważ normalnie gdybyśmy zasiedli, wrócili po pracy na przykład o osiemnastej, dwudziestej, to gra, w grze byłoby już coraz powoli, coraz bardziej ciemno, a w późniejszym czasie byłaby już całkowita noc, a wtedy frajda oczywiście jest z gry, jednak po prostu nic nie widać, naprawdę nic, a nic nie widać, więc coś za coś, prawda? Okej, tu widzę, że jakaś droga idzie, więc idę mniej więcej wzdłuż niej. Prawdopodobnie ponownie gdzieś dokądś dojdę, więc przynajmniej będę wiedział, czy dobrze idę, czy źle idę. Ale już powoli prawdopodobnie gdzieś tam do Dobrówki mniej więcej docieramy. Przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. Okaże się, że dojdę do tej Dobrówki, Dobrówki, a goście, z którymi się umówiłem, będą kompletnie w innym rejonie mapy. No, zdarza się i tak. Nie powiem, nie powiem.
Bo ta droga idzie więcej w tamtym kierunku, więc biegniemy sobie na to tutaj wzgórze i może coś zobaczymy. Ale widzę, że tu idą jakieś linie energetyczne, więc na pewno w jakimś dobrym kierunku podążam. Na pewno w stronę cywilizacji. Co do tego to nie ma żadnych wątpliwości. W końcu no, linie energetyczne raczej nie idą od cywilizacji donikąd. No chyba że elektrownia znajduje się nigdzie, jeżeli tak to można ująć i sprecyzować, ale to już inna kwestia. Idźmy mniej więcej liniami energetycznymi. Być może to nas gdzieś doprowadzi w sensownym kierunku. No, jak na razie nie widzę, nie widzę żadnych oznak cywilizacji, czyli nie jest dobrze. Choć ta mapa jest wielka, więc gdzieś na pewno dojdę. Sami widzicie, że już chodzę niekrótki kawałek czasu, a w sumie zbyt wiele nie zobaczyłem. Czarnoruś jest naprawdę wielka, o czym zdążyłem się już przekonać, naprawdę. O wiele łatwiej w tej grze mają osoby, które już grały w armę. Coś słyszałem, albo mi się wydawało. O wiele łatwiej mają osoby, które już grały w armię i jako tako znają topografię tego terenu i w ogóle znają ten teren. To naprawdę o wiele, o wiele łatwiej mi się... Uf, myślałem, że to ktoś tam, tylko drzewo było. O wiele łatwiej mi się zorientować, gdzie są, gdzie iść, gdzie może warto iść, gdzie coś w jakimś kierunku się znajduje. No, po prostu mają łatwiej, no. Co tu dużo mówić. I w tym momencie naprawdę o wiele bardziej boję się ludzi niż zombie. Z tego względu, że zombie w tym momencie już da się jakoś, da radę jakoś oszukać, bo o ile wcześniej mogliśmy ich w ogóle kompletnie w żaden możliwy sposób zgubić, poza zabiciem ich oczywiście, to w tym momencie można im uciec z linii wzroku, więc nie jest źle. A w przypadku ludzi, no już tak wcale różowo nie jest, jeżeli trafimy na jakąś wrogą jednostkę. Wiadomo, ludzie są różni i różne jest ich nastawienie, a i jednak trzeba na to jakoś po prostu uważać i brać na to poprawkę. Ja raczej przed ludźmi staram się chować, bo nigdy nic nie wiadomo. Zawsze chciwość może wziąć górę nad jakąś dobrą naturą ludzką. Ja jak na razie jeszcze nikogo zbytnio nie zabiłem, przynajmniej nikogo w złych zamiarach, w dobrych zamiarach chyba też nie. Więc no to zależy, jak na to spojrzeć. Kurczę, gdzie ja teraz jestem? O, to jest dobre pytanie. Widzę, że to jesteśmy teraz na jakimś w miarę wysokim punkcie, więc jeżeli dojdziemy w miarę wzdłuż tych linii energetycznych, to gdzieś w jakimś punkcie będziemy mieć jakieś w miarę dobre pole widokowe, żeby coś znaleźć lub zobaczyć. I jeżeli coś znajdziemy, coś zobaczymy, to zakończę ten odcinek. Jeżeli nie zobaczymy, to także zakończę, bo już chyba wystarczająco długo gramy, aby móc uznać ten odcinek za jakiś udany i wystarczająco obszerny. Pod względem długości oczywiście.
No, młody, biegnij, biegnij. Boże, czemu ta mapa jest taka wielka? Ja pierdykam, naprawdę. To mnie miejscami nieźle przeraża. Czy coś tu widać? Kompletnie nic nie widać. No trudno. Moi drodzy, tym pozytywnym aspektem, czyli tak naprawdę żadnym aspektem, ani pozytywnym, ani negatywnym, po prostu neutralnym aspektem, kończymy ten oto odcinek z DayZ. Mam nadzieję, że wam się podobał, chociażby w jakimś nawet najmniejszym stopniu. I się z wami naprawdę serdecznie żegnam i życzcie, życzcie mi powodzenia, abym dalej przeżył i mógł wam coś ciekawego nagrać, pokazać, zademonstrować i z kimś coś także pograć, bo jak już mówiłem, z kimś zawsze się weselej i przyjemniej gra. Więc trzymajcie się, do następnego usłyszenia, do następnego zastrzelenia, do następnego zagrania. Pa, pa!